Widzowie, nie lubię niedozwolonych modyfikacji, ponieważ ja zawsze cheaterów banuję, tak jest. Ale w dzisiejszym odcinku wejdziemy na serwer UwGirl, czyli dziewczyny, która się reklamowała na moim serwerze acmc.pl, najlepszy serwer w Polsce, oczywiście wbijajcie. Ale nie tak normalnie, wejdziemy na cheatach, tak jest, wejdziemy na YouTube'a, piszemy potajemnie cheaty Minecraft 1.16.5, oczywiście nie róbcie tego. No i przeglądamy teraz wszystkie filmy i widzowie, muszę znaleźć coś, co będzie mi odpowiadało, dlatego ja teraz pójdę coś pobrać i widzowie, zobaczymy się na serwerze. Okej, widzowie, jestem na rajzie, czyli na cheatach płatnych i widzowie, wbijamy, zobaczymy, łączymy się, jesteśmy już na serwerze, okej, dobra, czekajcie, zalogujemy się oczywiście. Dlaczego tyle typa wbija, ty? Wszyscy wchodzą i wychodzą, czemu jestem taki wolny? Widzowie, te cheaty są za dobre, patrzcie to, ja mam jakiegoś w ogóle, aha, timer mam włączony, czekajcie, jak się wyłącza timer? O, już, dobra, mamy wyłączonego timera. I co, widzowie, jesteśmy już na tym serwerze, gdzie oczywiście to jest najgorszy serwer, no zobaczcie, jak to się prezentuje. Ja cię kręcę, tu są jakieś nieogarnięte rzeczy, ten spawn jest cały nieogarnięty, jest kurczę cały rozwalony, okej, ale mi to pasuje. No i bardzo, o, pozdro, i ty wszyscy piszą, napiszę pozdro, elo, O kurde, ty, coś tu znika. Jest UwGirl, jest UwGirl, widzicie to? Elo, witam wszystkich, ty, jeszcze tutaj są gracze, widzowie, jeżeli jesteście na tym serwerze, to napiszcie, bo dla mnie to jest bardzo ważne. Jestem ciekawy, czy dostanę dzisiaj bana za takie cheatowanie, widzowie. Mam w planach jeszcze dzisiaj sprawdzić, czy działa tutaj Force Op. Tak, wiecie co jest Force Op? Force Op to jest taka maszynka, która daje tobie admina, tak jest opa. Widzowie, niedługo weźmiemy sobie, przejdziemy też to, co uda mi się znaleźć i widzowie, potestujemy, czy działa na tym serwerze Force Op. Może uda nam się zdobyć admina. Jestem bardzo ciekawy, no byłoby to super. O kurde, serio, tu jest wszystko niszczone, czekajcie. Widzowie, wpiszmy bind. O kurde, tylko żebym się nie wywalił. Dobra, bind fly F, uwaga, uwaga. Włączymy fly na F. Halo, włączyłem flya i co? Aha, bo jest timer jeszcze na F, czekajcie. Trzeba timera dać na T. Okej, i teraz flya dajemy samego. Dlaczego ten fly... Ten fly jest jakiś... O, dobra, zbugowany. No widzowie, ustawiam sobie jakieś rzeczy, włączyłem sobie szybkie jedzenie, więc będziemy mogli jeść szybciej. Włączę sobie Jezusa, czyli może, albo nie, na razie nie. Włączę sobie high jumpa, Jezus to jest chodzenie po wodzie, normalnie, można sobie chodzić po wodzie, to nieźle. A na razie sobie wejdziemy tutaj i czekajcie, powinienem sobie już ogarnąć, albo i nie. Chodzenie, znaczy tego, timera, patrzcie. Działa timer, możemy sobie szybciej wszystko robić, widzicie to? Dobra, to wszystko działa, zobaczcie. Jak jesteśmy szybcy. Widzicie to, widzowie, nawet ciężko mi trafić. Dobra, to będzie spoko. Uwaga, zejdźmy sobie na dół. Dobra, jesteśmy na dole. Ej, patrzcie, tutaj normalnie ludzie, jak to wygląda? Ale to są dobre cheaty, widzicie to, widzowie? Pa, uciekniemy, dół, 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 dół. Patrzcie, a teraz można wyjść stąd w ogóle? Nie można, to jest zamknięte, widzowie, ale zaraz znajdziemy jakieś wyjście. Patrzcie, jakie to są dobre cheaty. Czekajcie, włączymy sobie aurę. Patrzcie to! Let's go! Dawać, dawać go, dawać go, dawać go. Teraz o. <gasps> O nie, tu jest UwGirl, dobra. Nie, UwGirl, dobra. Mam nadzieję, że nas nie ogarną, że mamy cheaty jakieś, ale okej. Dobra, patrzcie, kopiemy sobie normalnie wszystko.
Wypadł, chłopie! Ty, a teraz mnie wszyscy będą bili, co nie? Dobra, spróbujmy sobie zabić chociaż jedną osobę. Patrzcie, jak to wygląda, nie? Patrzcie, jak to wygląda. Coś cudownego, naprawdę. Zaraz sobie muszę flya ogarnąć, widzowie. Tu i tak jest PvP inne, więc no, ale dobra. Ban, znaczy tutaj weźmiemy sobie fly na przykład, nie wiem, jakieś tutaj mody są. Old NPC, nie wiem, o co chodzi. Dobra, i włączmy sobie i co? Można latać? No nie wiem. Widzowie, trochę to jest dziwne, nie? <gasps> Fly is not enabled to server, o nie. I tak, widzowie, nazbierałem sobie bedrocka, znaczy Boże, dirta, ale tutaj ktoś pisze, że o, Quafku, ty na początku odcinka kupiłby bedrocka. Napisał to 2XQZ7, tutaj o. No i faktycznie, widzowie, ty, wejdźmy sobie na stronkę i kupmy bedrocka, żeby od razu kupić sobie, patrzcie, Protection level 100, widzowie, tak, ja chcę to kupić, widzowie, tutaj mieczyk, Sharpness 30, let's go, ale będziemy koksić, nie? Dobra, wejdźmy na stronkę. Okej, widzowie, jesteśmy na stronce i... O kurde, jeden bedrock 2 złote? Ej, scam! Ej, scam! Klient dostaje jeden bedrock, w nawiasie ceny wyższe, bo inflacja. Co jest grane, widzowie? No nie, jeszcze tylko dotpajem można, ty. Ej, to jest scam, no. Za jednego bedrocka to my nic nie kupimy. Trzeba wydać 6 zł, żeby mieć taki mieczyk, albo 6 zł, żeby mieć każdą rzecz po jednej. Czyli ja muszę wydać, widzowie, o kurde, z 3 dychy, żeby mieć całego seta. Co jest grane, ty? No dobra, poświęcenie. Nie no, widzowie, to jest ewidentny scam, naprawdę. 2 złote za tylko jeden bedrock? No nie no, to jest, widzowie, scam jak nic, nie? Dobra, wejdę sobie tutaj, uwaga, czy dostanę, powinienem dostać 6. Co? Ej, serwer Quafku, ty kupił 64 bedrock gratki? To jest pobugowane, czy co? Ej, co jest grane, ty? XDDS, ja pierdzielę, ustawiłem bedrocka, no nie. Dobra, widzowie, czyli mogliśmy sobie, ja cię kręcę, dobra. Czyli było coś zbugowane. Dobra, mi to na rękę, widzowie, nawet już byłem przyszykowany, że będę musiał wydać tyle kasy, a to tylko za 2 złote kupiłem? Co jest grane, widzowie, naprawdę bardzo tanio. Tutaj, a, to jest jakiś scam, bariera na to, no ciekawe. A tutaj mamy kill off, o dobra, weźmy sobie kill off, ty. Ej, rozdamy to jakiemuś widzowi albo nie, no na razie, albo dobra, no rozdajmy to jakiemuś widzowi, może dajmy komuś seta jakiegoś, dobra? Kupmy klaty, rzucimy widzom klaty, ej, dobra, schowam sobie to do Ender Chesta, już nie zrobię tego błędu więcej i będę to miał na tym niku, nie? Tylko gdzie jest Ender Chest? Na serio na tym serwerze nie ma Ender Chesta? Ja pierdzielę, nie? No bez kitu, a może ukośnik Ender Chest? Nie no, unknown command, no Boże. Zakładam wszystko i jolo, patrz to, normalnie, nie, widzu. Pyk, dobra. O kurde, to mi trochę zabrało nawet. Uwaga, i teraz patrzcie, jak się bije. Let's go, cheater! Widzowie, za chwilę wejdziemy sobie. O kurde, UW Girl. Dobra, mam nadzieję, że... Nie, on nie widzi, po prostu kupiłem na pewno, nie. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że to wszystko będzie git. Patrzcie, jak się wszyscy boją, nie? O kurde, jak ja się ruszam w ogóle, patrzcie to. Yo, za chwilę, widzowie, zobaczymy, czy maszynka dodawania opów działa. A, jeżeli jesteście moimi widzami, to przepraszam was, ale muszę cheatować, chcę zobaczyć, co ten admin zrobi, nie? Patrzcie to, patrzcie to. Uwaga, włączymy sobie speeda, albo flya sobie włączymy na... Uwaga, takiego, o dobra. I uwaga, czy działa ten fly, czy nie?
Ej, co jest grane? Ten fly jest jakiś dziwny. Widzicie to, widzowie? Co to jest? Ja stoję w jednym miejscu, co jest? Dobra, widzowie, patrzcie, ogarnąłem jakiegoś flya, nie? Jest jaki jest, ale czekaj, uwaga i włączę go za 3, 2, 1, bum, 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 ale żem wleciał. Czy wy to wszystko widzicie, widzowie? Normalnie jesteśmy cheaterami na tym serwerze i on nie zdaje sobie sprawy w ogóle, ten admin, że my cheatujemy. No i bardzo dobrze, widzowie, patrzcie, jak ja w ogóle wyglądam, nie? <laughs> Jak to wygląda? Za chwilę sobie, widzowie, ogarniemy maszynkę do dawania opa. Normalnie zobaczymy, czy to działa. I nasz łup wojenny to jest, widzowie, same EQ drewniane i tak dalej. Rzućmy dla bidoków coś. Macie, widzowie. Nie wiem, macie. Pa, jak się zebrali, ale zabijamy, dum, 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 dum. A nie, no dobra, wszyscy jednak, kurde, tutaj wyszli. Dobra, ty, a czy mogę tutaj tepnąć kogoś? Chcę zobaczyć jakieś legit rzeczy, uwaga. Albo jakieś others, o, others, uwaga. Disable, co to jest? Wyłącza antycheat serwera. Let's go. Plugins. O, patrzy, pluginy na czacie. Uwaga, normalnie są pluginy, które są na tym serwerze. Patrzcie, Rise Plugins, Script, Open Login, Shopkeepers, Bukkit, World Guard, Board Edit. Widzicie to? Jest wszystko. Patrzcie to, jest jeszcze coś takiego jak Give Another Player Hacks, czyli możemy dać innym graczom też haki. Let's go, ty. Chcę dać. No i co? Czekajcie, czy ktoś jeszcze też będzie mieć haki? O co chodzi? Dlaczego ktoś jeszcze może cheatować? Nie wiem, o co chodzi, widzowie, patrzcie. Kurde, nie wiem, dobra, nie widzę różnicy. Patrzcie, jak ja wyglądam, ja nie wierzę. Włączyłem jakąś opcję Autogromer i to przygotowuje ludzi dla ciebie. Nie wiem, o co chodzi, widzowie, z tą opcją, możecie mi napisać. No kurczę, nie no, jest tutaj dużo do zwiedzania, jak ja w ogóle stoję, jak jakiś robot, cyborg, patrzcie to. Elo, elo, dajcie mi hajs. No co to jest, widzowie? Jak ja się ruszam, no nie no, że to jest jak jakiś film. O, typek ma klatę, typek ma klatę. Patrz, kurde. Ajajaj, dobra, teraz go dawaj tutaj. A to jest UW Girl, o kurde, o kurde, dobra. Dobra, widzowie, wydaje mi się, że teraz w tym momencie daliśmy już wszystko radę, jesteśmy, kurde, że prawie, że najlepsi. W ogóle cheatujemy i nic, kupiliśmy najlepsze rzeczy. No nie, no nie, no widzowie, coś cudownego, za 2 złote to można tak żyć, nie? Jestem ciekaw w ogóle, czemu nie dostajemy bana od UW Girl, co nie? O! Kicked for spamming! O co chodzi, ty? Nie wiem, o co chodzi, okej. Widzowie, wpisałem w YouTubie maszynkę dodawania opa. No i co? Spróbujmy to ogarnąć. Czekajcie, działająca maszynka dodawania opa, over. Aha, okej, czekajcie, zobaczymy, czy tutaj coś jest. W opisie może. Jest, download, ty! Co jest grane, ty? To faktycznie jest coś? Jest coś, widzowie!
Anglojęzyczna dla Anglików, ponieważ ta maszynka jest bardzo popularna w USA i Anglii i innych krajach anglojęzycznych, więc twórca musiał dorobić angielską wersję.
Aha. Dobra, nie no, tak twórca musiał dorobić angielską wersję, widzowie, to łapka w górę i widzowie, ja to pobieram, nie? O kurde, over działa, dałem sobie opa na Dragonie, mam opa. Co? Typek, serio? Dobra, widzowie, nie róbcie tego oczywiście, ja tego nie popieram, nie polecam, nie pobierajcie, bo to mogą być skamy, mogą ukraść wasze rzeczy i możecie zostać bez niczego, dlatego ja to robię na własną odpowiedzialność, naprawdę nie pobierajcie takich rzeczy, proszę was, naprawdę. Teraz mówię wam serio. Okej, widzowie, pobrałem op hack by Rekow, okej, mamy coś takiego, oczywiście, no mówię, nie pobierajcie czegoś takiego, nie ma mowy, widzowie. Your nick, twój nick, nawet nie patrzyłem na tamtym filmiku, jak to działa, po prostu ja to wpisuję, Quafku i ty oczywiście i IP tego serwa to jest box pvp 123 taserv.com. Jak dostanę opa, To widzowie, nie wiem, jadę do was pod chatę i kurde, jesteśmy najszczęśliwszymi osobami na świecie, naprawdę, nie no, nie ma opcji, że tutaj dostaniemy opa, nie ma takiej w ogóle możliwości, co nie? Ale spróbujemy, mam nadzieję, że to się udało, widzowie. Nie wiem, jak kliknę op, a jak mi wywali kompa, kurde, jak mi wybuchnie. Nie no, chyba nie ma takiej możliwości, nie? Dobra, klikam, uwaga. Sending command. W porządku, dobra. Checking. Account open. Nie, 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 widzowie, czy to jest prawda? Dobra, widzowie, sprawdzamy to, uwaga. Uwaga, czekaj, czekaj, game mode, creative. I'm sorry, but you don't have Ja pierdzielę, dobra, jednak scam. Over, co ty żeś mi dał? Może to działało na inne wersje, widzowie. Czekajcie, no może jeszcze jedną znajdę, dobra. Widzowie, pobrałem jakąś kolejną gównianą jakąś aplikację i nie wiem, czy ona zadziała, ale widzowie, pamiętajcie, nie róbcie tego, bo ja mogę stracić, kurde, wszystko. Nie ryzykujcie tego, bo naprawdę to mogą być jakieś trojany albo nie wiadomo co. To ja się teraz cykam w ogóle zostawać, wiecie, methods, damy alchemy może. I wersja 1.16 to jest, uwaga, execute. Kliknęliśmy, no i co? Jest mi trochę w ogóle, wiecie, jestem przestraszony, bo to może, wiecie, mi coś zrobić, ale czekajcie, dało mi to, czy nie? Dałem modę. Nie, no nie dało, widzowie, to jest scam. No kurde, blacha, nie działają, no. No nie no, widzowie, no nie działają te forsopy, ale no trudno, pójdziemy się pobić, może tutaj będziemy postrachem tego serwera. No jak widzicie, bana no nie dostajemy, możemy sobie latać, latać, to jest super. UW Kill jest, UW Kill jest, patrz to, patrz to, dobra, bijemy się z adminem, pa, uciekniemy mu nad głową, ty. <laughs> Dobra, na pewno nie dostaniemy bana, nie ma opcji, widzowie, powiem jak coś to jest, że to jest perełka czy coś, pato. Bum, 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 dobra, dawać go, dawać go. Ty, on sobie wziął też jakieś dobre itemy, ten typek. Typiara, przepraszam. To, że ona w ogóle ogarnia, co nie? Że ma takie itemy, ja nie wiem, może ktoś robi. Wydaje mi się, że ktoś robi ten serwer, bo niemożliwe, żeby to dziewczyna ogarniała wszystko, co nie, widzowie? No i co, widzowie, chciałem wam powiedzieć tylko, że to by było na tyle z tego odcinka, ja się z wami żegnam. Cheatowanie udane, że tak powiem. Łupy wojenne normalnie zarobione, mamy ty... Czemu mi tak głowa tutaj lata? Jest, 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 jest. Zostawiłeś łapkę? Jest, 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 jest. <laughs> O Boże, to było głupie i dziwne. Ja się z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę i suba i elo. No kurde, dawaj tą UW gill. Dum, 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 dum. Dobra, zwijam.